Witam moi drodzy w kolejnym odcinku projektu Ford GPW 70311. Dość długo mnie nie było, ale mimo wszystko projekt gdzieś tam minimalnie szedł do przodu, tak więc spokojnie, bo już nawet kilka osób pisało do mnie, że myśleli, że coś się stało, czy zaniechałem całkowicie ten projekt i tak dalej. Nie, wszystko jest ok, ale jest na pewno brak czasu, albo na pewno jest go mało. Ale do rzeczy. Pokażę Wam, co jest zrobione na ten moment i co będę robił w najbliższym czasie. Tak więc póki co intro i lecimy z tym. Ok, na stole, jak widzicie, tutaj ta rura. Udało mi się taką załatwić takiego nosa. Ona jest całkowicie inna i o wiele łatwiej i ładniej wyglądają te druciane tutaj obejmy na niej. Tak więc postaram się tu dzisiaj zamontować. Na tapecie zestaw mas opisane. No ale rozkminka, że tak się wyrażę, trwa. Widzicie, tu jeszcze troszeczkę zostało części niewmontowanych. Teraz co się dzieje tutaj jakby we wnętrzu auta. Mam praktycznie tutaj finito, wszystko jest skończone. Zostało do podłączenia, o, tylko to, tutaj całe te spaghetti tak naprawdę wrzucić tylko tutaj i temat zamknięty. Tutaj już, jak widzicie, drzwiczki, to wszystko tu już jest porobione. No to no pierdołki, gadżety, plandeka ładnie już zamontowana prawidłowo pod spodem. Tutaj wszystko takie już te rzeczy porobione. O tutaj, bo to wszystko tutaj coś było, coś tu było nie tak. Pompka na swoim miejscu. Tu zostały jeszcze rzeczy do zamontowania, ale jak widzicie, tu nie ma już nie wiadomo czego tak naprawdę, nie? Cały czas na pewno brakuje całej tej wewnętrznej ramki szyby.
Ona już tutaj sobie czeka na pomalowanie. O. No tam jeszcze wały, kilka drobiazgów. Tak prezentuje się Ford na dzień dzisiejszy. Z tej strony mam to praktycznie definitywnie zamknięte. Zostały do podłączenia tutaj te linki. Trzeba je skrócić i podłączyć. Tu jeszcze obejma przyjdzie. Nie wiedziałem, że jest taka obejma, a jest. Klakson jest specjalnie zdemontowany, bo tylko przeszkadza. Pedał gazu i ogólnie pedaliera no jeszcze nie jest zrobiona, ale no do zrobienia. Teraz walczę tutaj troszeczkę z masami, troszeczkę już z jakimiś tam przewodami. Co tutaj? Aha, linka. Tego na pewno nie pokazywałem wam na kamerze. Linka od ręcznego jest już prawidłowo zamocowana, czyli tu jest przykręcona na takim specjalnym klipsie i sobie idzie tam do dzwonu przykręcona, no i już zamontowana do łapki reduktora. Będę chciał tutaj skończyć tutaj te masy, o, tu podpiąć. Jak podepnę te masy, to już będzie można przykręcić filtr. A może go jeszcze nie będę przykręcał, bo widzicie, cały czas czekam, ale to już jest bliżej niż dalej. Nie ma rozrusznika, nie ma prądnicy. Z tego względu, że no te elementy są u Carringtona. Tam Adam mi załatwia ocynkowanie tego, a ja następnie to wszystko złożę. No wiecie, to już nie ma cudów. Jeżeli chodzi o temat jeszcze tutaj jakby prądu, czyli akumulatora, to mam kupioną, to jest chyba Willard, taką ze Stanów, taką skrzynkę, do której się wkłada inny jakiś żelowy, nowoczesny akumulator. No ale on wizualnie wygląda jak ten z wojny, nie? Taki trochę gadżet. To już jedzie ze Stanów, tak więc niedługo pewnie dojedzie. Też to będzie można wstawić. Tak więc na pewno tutaj prądnica i rozrusznik. Ja póki co ogarniam takie pierdołki. Nie ukrywam, że mocno mnie zmęczyły te filcowe przekładki. Tutaj widzicie, urwała mi się. To już drugi komplet. Dosyć ciężko się je montuje. Akurat tutaj zazdroszczę, że tak powiem, tutaj modelowi MB, bo te czarne gumowe uważam, że są 10 razy lepsze i jakieś takie przyjemniejsze.
No ale co zrobić? Tutaj o, już ten wężyk tutaj zamontowany, bo też czekałem i na wężyk. Jak był wężyk, to nie miałem tych mocowań. No jak widzicie, to takie już pierdoły tak naprawdę. No ale wszystko wymaga, nie? Czasu, kiedy chce się to zrobić tak, jak ma być. Tu na pewno pedaliera. No i co? I temat tak naprawdę będzie zamknięty, tak jak widzicie. Mało już tego zostało. Gdzieś tam coś dokupuję, jeszcze jakaś jedzie paczka z Francji. Tu jeszcze kabelek od cewki do aparatu zapłonowego. Za chwilę będę starał się powkręcać te masy, te wszystkie tutaj rzeczy. No i co? I do przodu, nie? Prezentuje się fajnie, zobaczymy, jak będzie chodził. Oczywiście na razie kończę, jakby nazwijmy to taki pomnik, tak? Czyli auto ma być skończone, złożone, może o tak, może to dobre słowo, złożone w 100%. Następnie zalane wszystkimi olejami, zalane, co tam jeszcze, płyny, paliwem. Na pewno hamulce trzeba jeszcze będzie ogarnąć, żeby one nie są w ogóle ustawione, nie ma płynu hamulcowego i tak dalej, czyli odpowietrzenie. A później już testy, tak? Nie wiem, czemu ja się cały czas obawiam skrzyni biegów, bo były z nią takie różne przeboje i z tego, co widzę, co się dzieje jakby w tych tematach, kiedy składana jest nowa skrzynia biegów, to na raz działa, raz nie działa, dzisiaj działa, coś tam się pokręci, zacina się, przecina się. Gdzieś te elementy muszą chyba się, nie wiem to nazwać, doszlifować, dopasować. Mam nadzieję, że nie będę musiał jej wyciągać, ale szczerze mówiąc mam to gdzieś z tyłu głowy, że tak się to może skończyć, że po jakimś czasie, a może już niestety na samym początku, będę musiał ją wyciągnąć, bo to nie jest nic nowego. A propos skrzyni biegów, dopiero widziałem chyba we Francji są sprzedawane za około 2000 euro takie gotowe skrzynie biegów, które no niby 100% dobrze działają, ale jak jest, nie wiem. Ale może będę to wypróbowywał przy przyszłym projekcie. No i dobra, zakładam takie spineczki. One są w dwóch różnych rozmiarach. Ten mniejszy jest na przewód od licznika temperatury, a ten do... Zaraz zobaczę, co to tam mamy. Aha, linka prędkościomierza tutaj. O. Dobra, zaczynamy.
Zaczynam od tego. Musiałem sobie trochę to rozgiąć. Śrubkę, podkładkę, sprężynujące, nakręteczka. No i co? Tu mam już podłączone. Zobaczcie, na tych spineczkach fajnie to wygląda. Zamieniłem kable, czy tam przewody te grube do akumulatora, bo według zdjęć, które oglądałem się, to ten krótszy powinien być na dole zamontowany, ten dłuższy u góry i one tutaj później tak powinny być ładnie spięte. Na razie tego dalej nie robię, dopiero jak będzie ten rozrusznik, no to się to ogarnie. Tak więc my już kolejny etap tutaj to już rozrusznik. No i tutaj jeszcze podłączyłem ten kabelek, cewka, aparat zapłonowy. No i co, trzeba byłoby też tam dalej masować już, ale może może zamontuję, też tak zamontuję połowicznie ten wąż tutaj, który powinien przyjść, bo chcę, żeby wszystko trafiało na miejsce. I też robię już, że tak powiem, mega, ale to mega ostatnie zamówienia. I uwierzcie mi, że wiecie, jaki to jest problem, kiedy brakuje jednej, dwóch jakichś mega mikro rzeczy i też się stoi z tematami, nie? A w sumie ciężko czasami wszystko przemyśleć tak naprawdę, jak to tam ma być. Dobra, biorę się dalej za pracę. Zobaczcie, taka ciekawostka, ja lubię takie porównania, bo nie każdy może sobie na to pozwolić jakkolwiek coś takiego jakby ogarnąć. No bo ja czasami kupuję trzy na przykład te same rzeczy z różnych firm. Zobaczcie, tutaj właśnie tego chciałem nawiązać do tych gum. Tu macie nos, tu macie kopia. Zobaczcie, nie dość, że inny wymiar, ale to już wymiar to nie problem. Zobaczcie, jak diametralnie to się różni i te obejmy na tym średnio pasują. Żeby nie być gołosłownym, tu mam na przykład kolejny zestaw do pedału gazu. I tu mam, zobaczcie, z takiej marki. Tu mam Jowsa ocynkowany. No i ten będę montował do GPW mojego, a ten będę montował w przyszłości do projektu MB. Ale już sobie mogę też popatrzeć, co jest co. I to nie jest tak do końca, ja zauważyłem, że na przykład Motorpula części są najlepsze. No, są niektóre części, które albo inaczej, bardziej mi się podobają chociażby z tej marki. No. Dobra, montuję, wsadzę to po prostu i lecimy dalej. No i moi drodzy, kolejny problem, ja wam pokażę. Te obejmy. Tak jakby były za małe.
No nie podoba mi się to. Ja już miałem taki problem, akurat nie z tego typu obejmami, tylko z tymi obejmami, że przyszły do mnie takie, których totalnie nie dało się założyć. Nie wiem czemu, jakiś Chińczyk chyba pomylił, że tak powiem, rozmiary. I czuję, że ten sam problem jest tutaj. No i trzeba będzie pewnie zamówić jakieś inne. No ale zobaczymy. O, takie blaszki tam zamontowane. O, jak to się mówi, mała rzecz, a cieszy. No dobra, tutaj jakby po tej stronie silnika już za dużo póki co nie porobię, bo nie ma co. A, tu jeszcze masa jest do przykręcenia. Muszę odnaleźć. Tu jest jeszcze masa do przykręcenia do tego wężyka i ona chyba idzie do tej śruby. To by dobrze było ją odnaleźć i później przechodzę. Druga masa do silnika. <clears throat> Tu są masowane chyba przewód olejowy. Te są chyba masowane. A tu szczególnie to jest wszystko masowane, tak więc muszę to sobie podszukiwać i podziałać. A, zapomniałem wam jeszcze się pochwalić. Zobaczcie na to. Też to robiłem poza kamerą. Taśma była osobno kupowana, łuski osobno, pociski osobno były czyszczone, składane. Cała ładna taka pięćdziesiątka. Pięćdziesiątka, czyli 50 naboi do pięćdziesiątki, można powiedzieć, do półcalówki. Na razie tak sobie wisi, definitywnie będzie tutaj na magazynku wrzucona. I co? No i to, że tam będzie przełożona jakby do karabinu. No imitacja, tak? To jest oczywiście puste, bezpieczne i nic więcej. Taśma jest rozsypna, czyli no nie ma sensu tam ją jakoś zwieszać, no bo ona się sypała, więc po prostu taka będzie imitacja. Nie tak jak teraz, tylko my tutaj w tej puszce. Ale na razie mi się nie chce ściągać pokrowca, żeby to chować. Niech tak sobie wisi. Dobra, ja tymczasem muszę ten tutaj miszmasz ogarnąć, bo dużo z tych mas, że tak powiem, nie mam pojęcia, co gdzie idzie. I muszę je poodszukiwać, poweryfikować. O, te chyba będą szły tutaj, mają te mocowania. Te będą szły chyba tutaj na podszybie. Tu jest jeszcze jeden. Ten będzie chyba szedł koło filtra powietrza. Mam ponumerowane, więc będę musiał ten Tylko posprawdzać. No, najłatwiej jest z takimi mocno charakterystycznymi, bo te malutkie są na grill. Z takimi łóżkami to on jest do regulatora napięcia, to na tłumik. No, ale takie o tutaj krótszy, dłuższy, no to już jest problem, jak dla mnie przynajmniej, albo zobaczcie, te są praktycznie takie same, a niby według opisu coś innego. Ten jest z tym niby taki sam. No. Ale też trzeba patrzeć, bo na przykład jest dłuższy, krótszy, mniejsze otwory, większe otwory, tak więc no jest to wszystko przemyślane, nie? Są niektóre, zobaczcie, są na przykład zaokrąglane. Tak więc są do tego instrukcje, można z tym działać, a wręcz należy. Dobra, zabieram się do pracy.